Kiedyś była księgarnia o nazwie American Bookstore i było to miejsce, gdzie przepuściłam <laughs> naprawdę sporo kasy. I tam kupiłam sobie wersję anglojęzyczną, a Wam pokażę wersję polską, którą wydano kilka lat później, po tym jak ja kupiłam swoją wersję. Oczywiście dwie, obie musiałam mieć, no prawda? No logiczne. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a Wam pokazuję książki, które warto przeczytać. Jak już zapoznacie się z podstawami, takimi absolutnymi podstawami książek, które Wam wcześniej pokazywałam w takich mniejszych, cieńszych, to i stwierdzicie, że chcecie więcej wiedzy, to tomiszcze zdecydowanie polecam. Ma grubą okładkę. Możecie ją sobie czytać, tak jak już mówiłam, w wersji też angielskiej, bo bez problemu dostaniecie. Jest tu... Oczywiście zakładek mam wszędzie pełno i wszystko mi ucieka. Masa tekstu, masa obrazków. Moim zdaniem jest to wiedza ogólna, która jest potrzebna, jeśli interesujecie się historią mody. Z tego prostego względu, że bardzo często będą później nawiązania. Będziecie mieć stroje a la Maria Stuart i to będą albo czepki, albo kołnierze, albo suknie z fałdą Watteau w XIX wieku na przykład, bo czemu by nie? I to wszystko wypadałoby tak naprawdę znać, wiedzieć, co oni uważali za renesansowe, co uważali za <laughs> średniowieczne, co jest dla nich strojem starożytnym. To jest taka dobra cegła, żeby te podstawy mieć. Kiedy już się z tym zapoznacie, to radzę już się skupić na wybranym przez Was okresie, bo to jednak jest wiedza trudna do ogarnięcia. Ale tak, to jest dobra rzecz. I generalnie ja Wam bardziej polecam, znaczy tak, nie to, że polecam, ja osobiście wolę wersję angielską. To i owszem, dobrze się czyta po polsku, ale mam wrażenie, że angielska wersja jest troszeczkę bardziej merytoryczna. Tu jest, mam wrażenie, tak trochę mniej treściwie, trochę bardziej takiej wypełniaczy treści. O. Ale to jest moje zdanie i z chęcią posłucham, co Wy macie do powiedzenia na temat tej książki.